Witajcie bardzo serdecznie, kochani widzowie. Na wstępie, jeśli jesteś nowy, nowa, zostaw tu coś po sobie. Jeżeli taki content wam się podoba, zostawcie tu lajka w górę, suba dla zasięgu koniecznie z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco na temat moich historii i moich odcinków, czy filmów, czy transmisji na żywo. Oraz udostępnienie. Będzie mi miło, jak lubię zostawić tu miły komentarz. Postaram się przypiąć serduszko. Lecimy z tematem. Wybraliście w ankiecie podwójnej 3 na 3, czyli będą dwa odcinki w jednym, w sensie jeden, a później drugi. Ten pierwszy będzie o wiele dłuższy. Zapraszam do oglądania. Kim był Czerwony Sokół? Co znaczył dla agentów Tango? Czy był prawdziwym liderem? Postaram się na to odpowiedzieć w dzisiejszej historii. A więc, historia Czerwonego Sokoła zaczyna się mniej więcej w 2015 roku, kiedy dołącza on do agentów Tango jeszcze jako Sokół. W 2016 przyjął pseudonim Czerwony Sokół po misjach treningowych. W 2016 jego historia się nic nie działa, oprócz tego, że był w głównym dowodzeniu, pomagał <clears throat> głównemu dowódcy oraz po prostu wspierał ruchy oporu przeciwko władzy. Czerwony Sokół był charyzmatyczny, był po prostu przywódcą na polu bitwy, potrafił walczyć wręcz, potrafił walczyć jeden na jednego, potrafił również kwestionować rozkazy. Często jak nie były zgodne z jego moralnością czy jego logiką, kwestionował rozkazy i proponował inne rozwiązania. Na przykład w różnych bitwach, czy na placach boju, czy na placach treningowych potrafił kwestionować dowódcy rozkazy, na przykład zmieniając plan. Czerwony Sokół był szybki, był powszechny, potrafił szybko złapać wroga, potrafił bardzo szybko w terenie się przyzwyczaić, potrafił bardzo szybko odnaleźć wroga <clears throat> i go po prostu zestrzelić, ale nie zabić. Czerwony Sokół swoich przeciwników nie zabijał. Czerwony Sokół na rok, około rok przed rozkazem 66 wydanym przez Deimosa, czyli w 2017 roku, przyjął pseudonim Czarny Rycerz. W sensie Czarny Sokół, ale nie używał go na co dzień, tylko po prostu używał go w tajnych misjach. Ale o tym opowiem w innym odcinku. Jeżeli chodzi o lata 2018-2023, no to Czerwony Sokół przyjął pseudonim Mroczny Sokół po rozkazie 66 wraz z Czarną Wdową, Dzwonem, Kozłem, Czarną Kroplą, Czarną Pięścią, Krwistą Pięścią, Krwistą Kroplą oraz agentem Szpiegiem po prostu się ukrył. Dzięki czemu wielu agentów Tango oraz wiele informacji na temat agentów Tango przetrwało rozkaz 66.
Historia Czerwonego Sokoła, czy no teraz już Mrocznego Sokoła, urywa się po rozkazie 66. De facto nie wiemy, co się z nim działo, czy działał potajemnie, czy dał sobie spokój, czy odpoczywał. Głównie dlatego, że po 2018 roku po rozkazie 66 nie wiemy za dużo o ocalałych agentach Tango. Wiemy, że ocalało ich około 100-150, ale nic poza tym. Jego nowa historia zaczyna się w roku 2020, 2 lata po rozkazie 66 agenci Tango wrócili, wynajęty przez nowych agentów Tango szkolonych przez Dzwona i Kozła. Dołączył do agentów Tango, pomagał przy koronawirusie, no i pomógł przy koronawirusie, był przy wszystkich, wspomagał, wspierał ich, walczył, ale mniej się udzielał już na polach bitwy czy polach treningowych. Historia Czerwonego Sokoła swój akt końcowy miała w 2022 roku, kiedy wszyscy się pokłócili, każdy poszedł w swoją stronę. Agenci Tango próbowali się jeszcze zjednoczyć i reaktywować w 2023, ale to się zdało tylko na to aż do lutego obecnego roku, gdzie agenci Tango ostatecznie się po prostu rozpadli. Większość doświadczonych agentów Tango, która była wraz z Sokołem od początku do końca, po prostu się uciekli, wyszli. Czerwony Sokół, czy najmroczniejszy Sokół, czy Mroczny Sokół, jak wał, tak zwał, opuścił agentów Tango wraz <clears throat> z nadejściem rozkazu 71, próbującego zjednoczyć agentów. Nie udało się. Co się dzieje w dzisiejszych czasach z agentami Tango? Nie wiemy. Historia Czerwonego Sokoła dobiegła końca wraz z opuszczeniem agentów Tango w 2024. Czy Czerwony Sokół wróci do agentów Tango? Różne są rozterki. Agenci Tango, ci doświadczeni zaaplikowali, że odeszli, ale gdy tylko przyjdzie zagrożenie, gdy tylko będzie potrzeba, wrócą. Czerwony Sokół podpisał dekret z Czarną Kroplą, agentem Szpiegiem, Dzwonem i Kozłem, że wrócą w razie zagrożenia. To był kanon, a teraz nieco szerzej o legendach. W legendach Czerwony Sokół dołącza już w 2012 roku, kiedy agenci Tango zaczęli raczkować. Początkowo do 2015 roku, tak jak w kanonie, nie wyróżnia się niczym, po prostu jest współdowódcą, współtwórcą agentów Tango i po prostu zajmuje się wraz z Deimosem szkoleniem agentów Tango. W 2016 roku według legend Deimos, Czerwony Sokół, Czarna Wdowa i Kozioł zostali wysłani na misję przez zarząd. Zostali wysłani na misję zwiadowczą, która zakończyła się powodzeniem. Wrócili do domu, do bazy z nowymi informacjami. Czarna Wdowa zapisała wszystkie informacje w archiwum, dzięki czemu do dnia dzisiejszego przetrwało archiwum.
No i de facto w 2017 roku, też na rok przed, przebywał Czerwony Sokół wraz z Czarną Wdową, przebywał na misji. Wrócił pod koniec misji, ale tuż przed rozkazem 66 on nie wykonał rozkazu, bo był że tak powiem, na stacji, czyli w sensie był w kryjówce. Zostali zaalarmowani on, Czarna Wdowa, Czarna Kropla i Dzwon zostali zaalarmowani, że ktoś strzela do agentów Tango. Oni wrócili do ówczesnej bazy w Chrząstowie. No i po prostu w świecie Czerwony Sokół zawahał się, czy strzelać, czy nie. Na szczęście się powstrzymał, aczkolwiek dzięki wydaniu rozkazowi większość agentów Tango zdołała przetrwać. Agenci Tango, według legend, działają tajemnie po dziś dzień. Również byli agenci Tango zawiązali współpracę według legend w 2024 i ta współpraca trwa po dziś dzień. <clears throat> Podobało się? Zostaw kciuka w górę, suba dla zasięgu. Mam nadzieję, że powiedziałem wszystko odnośnie Czerwonego Sokoła. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia wkrótce. Pozdrawiam. Zostawcie coś po sobie. Dziękuję.